1-0. <laughs> Jakby było mało, zmieściło się i wiadro. Pamiętacie? No, kto za nami jest długo, ten wie, co to jest. Sytuacja, jak widzicie, dosyć poważna. Jedziemy, jakbyśmy się wybierali gdzieś w dzikie strony, w dzikie krainy. No, no, no. Jeszcze dworzec PKP Katowice. A już się dzieje. Wincio dzielnie to wszystko znosi.
Żeby własne
Artek też, Lena też. Gdzie jedziemy?
Nad morze!
Kudy?
Nad morze!
Nad morze. Są na miejscu. 351, ładujemy się do naszego wagonu. Hapsasa, cieszysz się?
Tak.
Ja też się cieszę. Radości.
To taka wystawka do filmu, no kurczę.
Nie, to jest dla nas. To by było wygodnie. Robimy pranka, to znaczy... Sylwia jest... Hopsasa! Sylwia jest razem z dzieciakami w pociągu. Ja wejdę do jednego przedziału i powiem, że mi zwyczajnie pociąg uciekł. Zobaczymy, co oni zrobią. Wchodzimy innym wejściem. Już dzwoniła do mnie i mówiła, no tak, tak, żebyś się nie spóźnił. <laughs> Mówię, okej, nie spóźnię się, nie? Tam jest nasz przedział. Zablokowały te drzwi. Mamy to, mamy to. Sylwia jest załamana. Pociąg odjechał, konduktorzy nie chcieli czekać. <laughs> A witajcie pięknie, szanowanko. Ale dzięki, kochani, żeście tak interweniowali.
Wiesz co? Ja już nawet miałam ochotę bez ciebie po prostu pojechać, naprawdę bym wypoczęła.
<laughs> Radość.
Ale to było dobre!
Dobre, nie? Wincio! Tak, Wincio! Psasa, jak coś ich się nie wydarzy, to nic się nie będzie dało. No, psa. Jestem bardzo głodny, więc Sylwia.
Ja sobie coś przegryźć.
Ja, może jak się zatrzymamy na tej stacji, to skoczysz po hot dogi.
No już będzie.
<laughs> Ten moment, kiedy ten karbon się sprawdza. <laughs> Karbonat. Siema, jeżeli chodzi o podróż nocą PKP, to jest spoko, bo <laughs> wszyscy śpią, ja nie.
Tak, wszyscy śpią. Gdzie?
Co? Co nawet gościu, trzeba? No dawaj, że. Hopsa, dawaj gościu cigareta. Damy mu całą paczkę. <laughs> Niech se kurzy. Idealny moment. Pa jak leci. Co by zdążył? Ładnie zdążył.
Nie zdąży.
Nie zdążył. Gościu! Ej, trzymaj! Trzymaj! Zaczął się pociąg. Czemu się zatrzymał? Przyjdą do nas, bo my wyrzucili coś przez okno? Będziemy mieli problemy? Ej, będziemy mieli problemy za to, że my chcieli gościowi pomóc? Pa jaką przełazni, pa. Nie, no pa jak lezie, pa. Jest, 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 jest. A one tam leżą! Hopsasa, trzymaj się! I hopsasa jest 2:33. Mieliśmy Ostrów Wielkopolski. Przed nami jeszcze kawałek drogi, ale udało nam się dorwać sexy Pepsi. <laughs> Radość. Chciałoby się zanucić w Poznaniu. 4:00 nad ranem. Może sen przyjdzie, może mnie odwiedzi. Jepsasa.
Tak się składa, że już jesteśmy prawie. A ty śpisz?
Kołobrzeg? Myśmy położyli się spać już przed chwilą. Budzili nas dwa razy w nocy
No nie tak przed chwilą, bo 2 godziny temu też cię budziliśmy.
Ale budzili nas konduktorzy, no.
Nie, my się budziliśmy.
Aha.
O, psasa, wyspałaś się na poduszce? No, fajna poducha, widzisz? Wiem, że jest fajna i się wszędzie mieści. Hopsasa. Jesteśmy w Kołobrzegu. Jak się spało w pociągu?
O,
Okropnie.
Artur, weźmiesz
Nie spało ci się dobrze w pociągu?
Nie.
No dobra. Chudy, jak to by się spało?
A to tam
Chudy.
Wiesz dlaczego?
Dlaczego gadaj?
No bo wczoraj w nocy, no to tak mi było niewygodnie, że mnie nawet teraz nogi bolą.
No. No. O, no widzisz. No tak to jest. Jak się nie bierze wagonu z kusiatką.
Tak mniejsze mówię.
Lena, ona wygląda, jakby szła na...
Patrzcie, idzie mewa. Idzie mewa przegonić gołąbki. Co to ma być, że ona nic nie je, a wszystkie jedzą?
Proszę.
Dzień dobry, hopsasa! Wyleźliśmy z pociągu, a tutaj patrzcie, kochani, z gościa znacie.
Hej, hej, hej.
Hopsasa i dwie bryki. Dwa razy BMW po nas przyjechało. Nie ukrywam, że jestem zadowolony. Jedziemy się zrelaksować trochę na hotel, a później będzie się. Hotel Imperiall, Resort MediSpa, Sianożęty. To jest na hotel. Piękny hotelek. A za chwileczkę będziemy w pokoju, to wam pokażemy, jak to wszystko wygląda. Także bądźcie z nami, niech się da.
Jest gorąco, dzisiaj w ogóle ma być najcieplejszy dzień w roku.
Idziemy do środka, kochani.
Przywitaliście się z morzem?
Hapsasa! Założyć taką opaskę.
Sporo tak, nie? Tak bardzo fajnie, pozytywnie.
I elegancko.
Proszę bardzo.
I teraz wiadomo, że się z gościu tutaj, widzisz? Cała brygada z nami. Hapsasa! Właźmy do środka.
Lena.
Hopsa! Jak tu pachnie! Hopsasa! To jest nasz pokój, kochani. Jaki my dostali. Tu mamy salonik. Jest widok na taras.
No i co, jaki mały domek?
Czekajcie, czekajcie, idziemy dalej. Obczaja tutaj jest. Otwieramy kolejne drzwi. Imperiall Resort MediSpa. Tak, kochani, to wszystko wygląda.
Sypialnia drabinka. A to dla mamy?
Idziemy do kolejnego pokoju.
Kolejny pokój. Hopsasa!
A tu jest tak.
Kolejny pokój.
A to będzie dla kogo pokój?
Tu mamy taki widoczek. Tak jest, ale zobaczymy, bo gdzieś tam jest jeszcze jakiś inny widok. Toaletę zobaczymy. Tu jest nasza toaleta.
Kartę.
Kartę trzeba włożyć. Jest elegancko. Patrzcie, że... Hopsasa! Podoba się chudy?
Tak.
Elegancko. Idziemy dalej jeszcze.
A kiedy idziemy do
Kochana moja. Jest pięknie?
No wspaniale.
Hopsasa. A teraz idziemy zobaczyć na taras, bo mamy tu taras. I widok z tarasu mamy, kochani, taki. No jest zacnie. Hopsasa. Fontanna na dole. A na wierchu jest jeszcze taras. Postaramy się go później pokazać. Nie no, wielki mamy pokój. Ogromny. Ogromny mamy pokój, ogromny taras. Hopsasa, niech się wam darzy radości. Love me. Ha, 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 ha. Baseny. Są na basenie. Sprawdź numer szafki.
To nie idziesz na zewnątrz?
Mama, poczekaj, no to może będzie przejście przez stąd. Czekaj. Nie rozpoznano opaski. Nie wzięliśmy kluczyku do szafki. Hej, witajcie. Chcieliśmy na basen wejść, nie wiem, jak to mamy zrobić.
Jasne. Czy vouchery mają Państwo?
Proszę?
Vouchery na ręczniki.
Tak, mamy.
I dwa ręczniki, tak?
Tak.
Dobra.
Voucher taki. Basenowy. Tutaj karta pokojowa.
I opaskę do szafki też, czy?
No właśnie to nie działa, żeby otworzyć szafkę.
Tak, bo to są opaski takie, jedną czy dwie?
Aha, okej. Jedna nam starczy. Dzięki piękne.
Dobra, proszę bardzo.
Mamy to. Teraz powinno działać. Idziemy, sprawdzimy, czy to zadziała. Czekaj. To nie tu, a tu. Idziemy. To nie karta pokojowa, tylko musi być opaska.
A, jestem. Nie rozpoznałem opaski. <laughs> Musimy wybrać najpierw dowolną szafkę, więc wybieramy szafkę 35. Do szafki 35 wkładamy jakieś rzeczy. Aha.
Oni są...
No i teraz zobacz, no. Jest, szafka numer 35. Przyłóż. Otworzy się. Dobra, wkładamy rzeczy. Mamy. Proste to jest. Hopsa, sa.
No.
Hopsa, sa. Jepsa, sa. Cio. Siema. Siema, mama. Nie? Zawrotną prędkością. <laughs> Kaźnie chudy. Sio gąski. Gąski, gąski do domu.
Wąski, wąski.
<laughs> Wiecie? Mama. Taran, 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 tam, tam, tam. Mówią mi, on nie jest jednej łzy wart. <laughs> Hopsasa! Czekanie, jak pięknie wygląda Hotel Imperiall nocą. Patrzcie, jak to jest pięknie podświecone. No fantastycznie, fantastycznie. No po prostu klimacik niemożliwy, no. Takie muszelki pozbierałaś, tak?
Mhm.
Śliczne. Długo ich szukałaś?
Nie. Wystarczyło, że wejdę cała do morza i już.
Okej. To cię pięknie, Resort Spa Imperiall Sianożęty. Serdecznie Was pozdrawia z kurortu morskiego z samego Bałtyku. Jak się Wam darzy, Dima, szef wszystkich szefów, jeżeli chodzi o grille, Krzysztof Ster, jeżeli chodzi o muzykę, a mnie przedstawiać nie trzeba.
Radości, trzymajcie się. Hapsasa, ślemy moc uścisków i całusów, nie? Całusy też.
I wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, hapsasa, hej. A tutaj jest gościu, który pyta, co do tych burgerów trzyma. <laughs> Także...
Jaki fajny! Jak on się nazywa?
Vincent.
A wiesz, jak oni się nazywają? Trala i Lala.
A. Pożółw. A niby ten, co wędzi płuco, to siły w płucach nie ma. A to dwa razy i napompowane ma teraz. Coś się kroi. Tak jest, to na pewno nie będzie schabowy. <laughs> Widzimy się wkrótce, kochani, na scenie.
No coś się chyba podzieje, nie?
Myślisz?
Ale gorąco.
Serdecznie polecam tego przystojniaczka.
Robi szum, powiem wam, że jak na pierwszy raz to daje radę, nie? Piotrek, jak oceniasz jazdę Bacy? <laughs> Daje radę. Ja się nie spodziewałem, że da rady, nie? No nie? Że jak na pierwszy raz od razu tak. O!
W Koniu morskim najlepsze lody i gofry. A mają nawet o właśnie o smaku waty cukrowej.
Proszę.
Chudy już wyrwał.
Dla ciebie?
Czekolada mięta.
I czekolada mięta. Znajdziemy ich tu. Potem ich poznacie.
Albo niech zrobi na te, co ja wam płaciłem.
Trzy dam. Dobra.
To jest to samo.
Okej, Milena rozda? Nie. Dokładnie.
Dobra, to tak zrobimy.
Ale nie znacie nas, prawda?
O 20 zaczynamy zabawę. Tu w tym miejscu.
Nie znacie nas.
Tak jest, niech się darzy.
My jesteśmy cudowne.
Too damn selfish. But it's not possible. Plus I'm not responsible for yourself made up the ghost in my heart and I feel. Ooh, shouldn't love you, but I couldn't help it. Had a feeling that you never felt it. Always knew that you were too damn selfish. Don't know why I looked the other way. Shouldn't love you, but I couldn't help it. Had a feeling that you never felt it.
Dziękuję.
Brawo! Jestem w hotelu Imperiall. To właśnie tutaj otwiera się taras widokowy, na którym będzie się naprawdę działo. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem w ogóle tego miejsca. Ja byłem w wielu hotelach w Polsce. Kto mnie zna, ten wie, ale ten hotel wywarł na mnie piorunujące wrażenie. Samo to, że jestem tu z gaździnką i z moimi dzieciami, a terasik, nasze dzieci są na pidżamy party. <laughs> Pidżama party w środku tygodnia dla dzieci w ogóle. Skąd się to wzięło? Ja gratuluję pomysłów, jeżeli chodzi o ten obiekt i tego, kto to wszystko organizuje. Szacun. Copka hele. Niech się da. Kochani, to nie jest oceanarium. To nie jest Nemo gdzieś tam z Władysławowa czy z Półwyspu Helskiego. Tylko to są Sianożęty. Tak jest. Zobacz na nią. Tuś taki zdziwiony jak ona.
Ale ma rozmach, ma rozmach, ma rozmach.
Ja takiego nie widziałem.
No tak, no tak. Idziemy, bo tu komary gryzą.
Nic nie gryzą, nic nie gryzą.
Kurwa, jutro będziesz miał bąble.
Chyba na jajcach.
Dobra, chodźmy na dole wam pokażę lepsze numer. To jest tylko wstęp. Imperiall, Resort Spa, Sianożęty, kochani. Tak jest, tak jest. Ty wypoczywasz, a animatorki zajmują się twoimi dziećmi. Czego więcej trzeba? Kochani, jest sobota, ważny dzień. Dziś o 20:30 w Imperiall Resort Medispa będziemy grillować góral burgery dla gości hotelowych. A to amerykański wóz. Tak jest. Który widzieliście już wcześniej na innych filmikach. Kochani, to już dzisiaj godzina 20:30. Wspólnie z Krzysztofem Sterem będziemy się bawić, ja będę składał burgery, a wspólnie z Krzysiem śpiewać będziemy. Niech się darzy, pozdrawiamy z Imperiall Resort Spa. Można jeździć windą, a i można łazić na piechotę. A że ja sobie lubię połazić, to się przejdę aż na czwarte piętro. Ty o tym wiesz, że my kochamy cię, mama.
Co to jest za redaktorka? Coś stało.
Nie wiem.
Hopsasa. Kochani, a wyłączę ten.
Co, jak panowie?
Marcin, słyszałeś, co mówiłem, czy nie? Na relacji?
Nie.
Że jak wyjdę, to cię zrobię hopsasa. Co on mi zrobił? Ten hop, on nas podbijał do wierchu i na dół. I ja myślałem, że on spada ten samolot. Wiesz, jak ja się tam darł na tej relacji? Wiesz, ile ludzi tam jest? A to jest Marcin, szef wszystkich szefów, jeżeli... 1-0.
Pięknie! I pokazujemy siłę! Prawa, lewa, i obrót, słuchajcie, obracamy się.
Dzieje się. A zaraz tu na grillu startujemy i składamy burgery.
I biegniemy Tam do was i machamy!
Hopsasa.
Uwaga, jak się burger zobaczy! Burger, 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 burger!
Hopsasa. Dużo radości, kochani. Tak właśnie spędzamy czas w Sianożętach. Hotel Imperiall Resort Spa. Hopsasa. A my tu, kochani, gadu gadu, ble ble ble, a tak naprawdę grill rozpalony, mięso przerobione od rana, przyjechaliśmy dosłownie 20 kg antrykota, przerobiliśmy go w startej kurtce cytrynowej. No i będziemy składać, czekam tylko na mojego zawodnika, prawą lub lewą rękę nazwać można, w każdym razie Dima zaraz się tu pojawi razem ze mną, pracuję z nim dosłownie drugi dzień, dziś już będzie trzeci i muszę wam powiedzieć, rozumiemy się bez słów, ja po prostu spojrzę bez okularów, a on już wie, co to jest, co trzeba i co trzeba położyć. Także Bądźcie z nami, kochani, kogo nie ma, ten pojazd, stare powiedzenie mówi, a my tutaj gadu, gadu, ble, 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 a dzieciaki z rodzicami szaleją. I tak każdego dnia właśnie tutaj w Sianożętach zajmują się dziećmi. Jak nie jakieś tam, kochani, no, burger baca, burger baca, burger baca. Nieprawdopodobne. Kochani, dzieciaki mają swoje kino, dzieciaki mają swoje pijama party, mają swoje mini disco, mają burger baca. Hopsasa. Nastał czas, kiedy wyjeżdżamy, bo wyjechać musimy, ale jedno jest pewne, my tu jeszcze wracamy, dlatego że zostaliśmy ponownie zaproszeni. Hopsasa, dużo radości, a to nasz prywatny szofer, pozwolę sobie powiedzieć. <laughs> Radości tam, kochane ludziska. Przez kochani, jeżeli wam się podoba odcineczek, no to co? Radujcie się, ludziska, i cieszcie się, bo my są bardzo zadowoleni. A wam też radzimy się z pełnią piersią, szczęściem i zadowoleniem. A przez kochani, ho, ho, ho.